Zróbmy małą dygresję i odejdźmy na chwilę od rosyjskiego informacyjnego kotła i z zachwytem spójrzmy na niedościgniony wzór propagandy absolutnej. Białoruskiej propagandy. Skupmy się na naprawdę dobrych mózgotrzepach, które są tworzone przez wiernego sługu Sałkaszenki, 27-letniego Grigorija Azarionka. Treści, jakie zobaczycie, nie są tworzone dla ludzi Zachodu. Tak samo nie są one tworzone dla ludzi Wschodu. Ani dla Białorusinów. Ani nawet dla białoruskich aparatczyków. Nie. To, co zobaczycie, jest robione tylko i wyłącznie dla jednej osoby w całym ichnim nim ziemniakolandzie: paćki Łukaszesku. Zacznijmy od fragmentu z 2020, kiedy trwały protesty związane ze sfałszowanymi wyborami. mu uznali o tom, że naszego lidera i jego rodzinę planowali ubić. Zleciawsza z wszystkich obiezu miewsza świerdzierzawa gangster, chciała ustronić tego, kto jej nie нравится. Они совершили полтысячи покушений на великого Фиделя Кастра. Очень странный и своевременный для штатов смерти умер великий Угачавис. Но здесь они обломали зубы, и так будет всегда. Почему? Посмотрите на это фото. Это великий человек, это отец своего народа. Он всю жизнь посвятил стране. Его охраняет не только служба безопасности. Его защищают все небесные покровители нашей родины. Наши великие предки стоят за него. Сама белорусская земля пожрет тех, To posmieje na niego się. To jeszcze stary format, który nazywał się Order Judasza, gdzie Azarionek głównie groził śmiercią różnym wyimaginowanym wrogom narodu pokroju Protasiewicza. Później wrogowie narodu się wyczerpali najbliżsi mieszkają w Wilnie albo w Białym Stoku. Trzeba było zmienić trochę format. Order Judasza został wschadzony do szkatułki, a nowy stary format został dumnie nazwany Tajne Sprężyny Polityki. 2 -0. No i cóż to są za sprężyny polityki? Na dodatek tajny? Nie wiem, bo w ramach ujawnienia mechanizmów, jakimi kieruje się polityka, azarionek po prostu produkuje treści z pogranicza schizofrenii i alkoholowej białej gorączki. Tutaj wyje na tichanowską. Oskarbiać kobiet w naszej kulturze nie przyjęta. No to osób dawno, w lepszych tradycjach zapadnej, taleracja stała trzecim polem, a zasłużyła usłyszeć prawdę o sobie. Tichanowska. tym raz. Ja widziałem Cię жалкое чучело w на na mityngach. Tak была była всего лишь смешным śmiesznym Но No отдать da ты ty Ты ty самой настоящей samej nastającej he, he. he. Dobry Azarionek. Trzeba Gilkinowi podrzucić ten neologizm, bo on sporo ma do powiedzenia w tych tematach. A tutaj już, najwierniejszy przy Łukaszewsku opowiada 24 stycznia 2022 roku Pańskiego. О том, как-то Захуд провокует и хочет начать войну. Ну что, повоевать решили? Совсем мозги на бекрень встали? Решили, что укры и поляки пострадают? А вы там за океанами отсидитесь? Нет уж, пираты проклятые, союзные силы славян прорвут гробовую блокаду. И твердой рукою Иван прикончит коварного гада. Не лезьте, не лезьте, психопаты. Не Варшаву и Киев мы будем брать. Камня на камне не оставим на всей вашей поганой Европе. Пошли прочь отсюда. Przynajmniej krótko i na temat. Jak widzicie, kontent jest mocny. Jak to mawiają Rosjanie? Skabieje was sołowiowym stawiają w kącie i nerwowo palą. Zakończmy szybką lekcją historii. Международная англомафия и не скрывает, что организовала убийство Григория Ефимовича Распутина, клеветанного царского друга. Он стоял на пути мировой бойни, удерживал дверь, в которую псы оторвались, и был мучительно истерзан заговорщиками под чутким английским руководством. А затем и святые царственные мученики, девочки, малолетний ребенок, по-изуверски, по-сатанински были растерзаны. В назидание всем больше никакой государственности не будет. Торжествовали змогары всех времен. И Есенина убили, подло инспирировав самоубийство. Ведь кто сильнее i mu mógł powiedzieć w mordu gnilomu zapadu – вот gdzie wam мировые цепи, вот gdzie wam мировое Pewnie myśleliście, że to bolszewicy zabili carską rodzinę, a tajni współpracownicy poetę Jesienina. Otóż nie. Międzynarodowa anglomafia wszystkiemu winna. Są pytania? Między nami? Tam on wrzucił zdjęcie carskiej rodziny, która jest w bardzo złej jakości. Na smartfonie jeszcze ujdzie, ale na dużym ekranie jest straszna pikseloza. Cóż, niewielki budżet. Szczególnie po kolejnych pakietach sankcji, nadrabianej niegasnącym entuzjazmem. Jak sami widzicie, o ile rosyjska propaganda chce kogoś przekonać i nieustannie zombifikuje swoich widzów, białoruska propaganda przebija nawet to, co znamy z KRLD, osiągając szczyty lizodóbstwa i wyżyny prymitywnej retoryki. Oni już się nie starają nikogo przekonać, już im nie zależy. To jest poziom bardzo uroczej sztuki dla sztuki, której w sumie bliżej do happeningu artystycznego. W reżyserowanej improwizacji, niż do treści, które mają przekonać kogokolwiek do czegokolwiek. Babcie i tak się pogubią, bo azerionek zbyt szybko nawija, wykształceni już dawno siedzą w Polsce, a reszta jest zajęta wiązaniem końca z końcem. Jedyne kto to ogląda na poważnie, to Baćka. I najpewniej bardzo mu się ten program podoba. W tym miejscu chcę powiedzieć, że ten film zrobiłam celowo, żeby zwrócić Waszą uwagę na Białorusinów. Jeśli podobało się Wam to, co widzieliście, i chcecie pooglądać więcej fajnych tłumaczeń prosto z krainy wąsatych ziemniaków, polecam Wam kanał Wieści ze Wschodu, który regularnie wrzuca tłumaczenia baćkowych przemówień i produktów białoruskich mediów. Co tu ukrywać? Zarekomendowały mnie duże kanały, dzięki czemu mam przywilej nazywać wielu z Was moimi widzami. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam Pana Jarosława Wolskiego, a także chłopaków z cudownego Good Times, Bad Times. Ja od siebie chcę zarekomendować kanał Wieści ze Wschodu który również robi dobrą robotę, która zasługuje na uznanie. Następny w kolejce będzie materiał ekonomiczny o rosyjskiej klasie średniej. A po nim wrócimy do Gierkina.